Dron. A gdzie strażnik terenu? A masz. Już go nie znajdę. Nie nice, bo miał dostać strażnik terenu, a nie dron. Tak, o tak, o tak. Zapomniałem. No, przeładowuj.
Next.
Tego to mógł pokroić nawet. Chodź tu. W sensie nie tam, tylko tu.
Lock and load.
Jak mi tu podejdziesz z tym shotgunem, no się zdecyduj w końcu, gdzie chcesz. I no kurwa. Koniec, koniec. Łuk trzeba podnieść. Ile mam sztuk? 9, to nie. To jeszcze nie. Wyciągamy łuk tutaj. Idziemy w tą stronę. I tak. Rozkręcamy łuk. I puszczamy w trojkę. Rozkręcamy łuk. A ty gnoju! Puściłem przez ciebie. Normalnie ci zrobię nową dziurę. Jak to mówiły grubasy z Far Cry'a. No gindziesz wreszcie. Przez ciebie nie mogę swobodnie atakować łukiem. Więc z łaski swojej zgiń.
Lock and load.
Uuu.
Ah, damn.
Dokładnie. Damn, damn, damn. Zdechłeś już? Ćwoku? Wkurzyłeś mnie. Wychyl się. No wychyl się. No nie mów, że... Bez kurwa jaj. To się robi śmieszne. Chodź tu, kurwo. Znowu nie mam amunicji. Bez jaj. Zaczyna mnie to wkurwiać powoli.
Teraz gdzie stała skrzynka z amunicją do uzupełnienia? I don't remember, już remember. Ile mi zostało? Strzał 5, czyli możemy spokojnie uzupełniać amunicję. Nie tą, tylko tą. Idziemy jeszcze raz z łukiem na kolesia. Mamy jeszcze jeden łuk. Spokojnie do uzupełnienia. Za chwilę będziemy mieć następny. Więc tu możemy spokojnie. Już mu się odechciało? Bardzo dobrze. W każdym razie w tym fragmencie możecie szaleć z łukiem jak cholera, bo jest gdzie uzupełniać do niego amunicję.
Fall in.
Tam jeszcze jeden leży.
Right with you.
Gdzieś tam.
Frag out!
Ale pięknie. Chciałbyś... Najważniejsze to nie dać się zajść. O fuck. Cwaniak z granata przywalił. Leżysz. Jeden leży, następny. Pokaż się. Leżysz.
Engage! Engaging!
Jeszcze jeden został. I tak, shotguna ma, jest już blisko, więc
Come on, man.
trzeba się go szybko pozbyć. Właśnie. Giń, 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 giń. Kmiocie.
Oh, yeah.
Jeszcze jeden? Tak, bo tu jest cień. No masz.
Frag out!
Widzę cię.
Losing blood.
Już podnoś się, nie marudź. Dawać amunicję. Już tu się nie będę potem wracał. Gdzie ten łuk? Tutaj. Trojki obie już zdjęliśmy, tak więc nie ma się o co martwić.
Punkt kontrolny tutaj? O, tutaj jest ukryty łuk. Widzicie? Że można szaleć do bólu. Jeszcze byłem zbyt skromny. Jeszcze się upewnić, czy trojka leży? Leży. Dawaj ten łuk. A zrobimy wam coś nielegalnego. Dom, pięknie, jesteś normalnie moim idolem, nie? Wejść mi w linię strzału, normalnie kocham cię. Wychyl się. Leżysz. Strażnik terenu. Więc nie wiem, po co ta muzyka. Już cię widzę. Tylko wystrzel tą strzałę, gnojku. Mam cię. Nawet się nie muszę cofać po tamtego. Po tamten łuk. O, tu znowu utknęły. Haha. Haha. Ktoś tu miał niefart. Ja nie liczyłem rozdziałów, więc nie wiem, coś ten. Ale już zbliżamy się do końca, już jesteśmy w posiadłości Phoenixów.